W ostatniej rundzie, w 10. rundzie turnieju w Benasque nie walczyłem oczywiście o bardzo wysokie lokaty, bo zaczynałem ją bodajże na 17. pozycji, także nawet wygrana ewentualna nie powodowałaby jakiegoś nie wiadomo jak wysokiego miejsca, no ale wiadomo, zawody chcemy skończyć wygraną, jak najwyższą pozycją, troszeczkę poprawić sobie samopoczucie, ranking i tak dalej. Los był przychylny o tyle, że spodziewałem się partii czarnymi, żeby mieć układ kolorów 5-5 z jakimś młodym, nieprzyjemnym, świetnie przygotowanym zawodnikiem. Tymczasem dostałem powtórzenie białego koloru i rywala urodzonego bodajże w roku 1972, czyli już weterana, który zresztą w mistrzostwach powyżej lat 50 grywał. Był to Wiktor Michalewski, arcymistrz o rankingu 2492, z którym pierwszą partię w życiu zagrałem, jeśli się nie mylę, w zupełnie nieodległym 2001 roku, czyli troszeczkę czasu od tego minęło. Może to był 2002, na pewno mocno ponad 20 lat. Zawodnik dość jednowymiarowy w swoich wyborach debiutowych, wiadomo, że jest specjalistą w Grunfeldzie, wiadomo, że jest specjalistą w otwartym wariancie partii hiszpańskiej, mało eksperymentuje, także mimo tego, że runda poranna o 9, czasu na przygotowanie raczej mało, to ja znalazłem parę chwil na to, żeby na ten otwarty wariant się przygotować, jakąś receptę na to mieć, coś tam sobie wymyśliłem, no i optymistycznie szedłem na ostatnią rundę po dwóch wygranych, żeby zakończyć trzecim zwycięstwem, no i miejscem w okolicach pierwszej dziesiątki. Zobaczmy, jak ta partia przebiegała. Przygotowanie przygotowaniem, a przeciwnik postanowił zrobić mi dowcip, bo w obronie w partii hiszpańskiej zagrał tu B5. Ja mówię, hello, panie kolego, przecież pan zawsze grasz tutaj skoczek F6 i na to starasz się tego pioneczka sobie konsumować. A on B5, ja mówię, ho, ho, to już nawet pan Wiktor tutaj robi takie numery, to się można zdziwić. Goniec B3, skoczek A5. No i jest taki wariant raczej z kategorii podejrzanych. I ja tutaj, no oczywiście nie pamiętałem żadnej teorii. Kusiło mnie, żeby pójść na jakieś awangardowe bicia i tutaj liczyć na to, że oszukam go w jakichś komplikacjach, no ale figury nie ma, a w sumie nie wiadomo, co się dzieje. Ja tej teorii nie znam. Tutaj widzę, że niektórzy tak grali, ale no ja raczej jaj nie mam aż takich, żeby tak oddać figurę, kiedy przeciwnik jest przygotowany. Jakby nie był przygotowany, to pół biedy. No i po namyśle zdecydowałem się zagrać roszadę. To, co mnie cieszyło, to fakt tego, że przeciwnik szybko tutaj odpowiadał, to znaczy, że nic głupiego nie zrobiłem, no ale no, roszada nie może być tutaj głupia. Nastąpiło D6, ja odpowiedziałem ruchem D4, On zbił, ja zbiłem i on zbił. Teraz zastanawiałem się, czy bić hetmanem, czy skoczkiem. Ostatecznie uznałem, że hetmanem będzie ciekawie. Tak już niewiele partii grano, co mnie w sumie było na rękę, bo chciałem tę pozycję grać na głowę. Goniec B7 naturalne, skoczek C3 i tutaj właśnie przeciwnik jeszcze zagrał szybko, aczkolwiek ruch mnie lekko zdziwił, skoczek na E7, bo taki troszeczkę płaski. Pozycja jest z kategorii tych, że białe tutaj pewnie jakoś super dobrze nie stoją, ale też poskoczek E7 na pewno jest to jakiś plusik, bo co prawda para gońców u czarnych, ale białe mają przewagę przestrzeni, no i to się sympatycznie gra. Zagrałem wieża E1, bo wydawało mi się to wyjątkowo naturalne. Stawiamy wieżę naprzeciwko króla i sobie ciśniemy. Nastąpiło skoczek C6. Ja odpowiedziałem hetman E3. Na początku chciałem hetman D3, ale nie podobało mi się skoczek E5. Tak, hetman G3 to po prostu F6. Postawi hetmana na F7, gońca na D6. Nic tu mu nie zrobię. Dlatego zagrałem hetman E3, żeby na ewentualny skoczek E5 mieć chociażby opcję skoczek D4. Zachować tego skoczka, może jakieś F4. Tutaj czarne może nawet G6 mogą zagrać i powinny stać ok, ale przynajmniej figur na szachownicy trochę jest. Tymczasem Michalewski grał tutaj ruchy, które no każdy mi się podobał dla mnie, bo wydawało mi się, że on gra po prostu nieprecyzyjnie. Zagrał goniec E7, no ja skoczek D5, naturalne jak uśmiech dziecka, on roszada, ja goniec D2. Znowu ruch dość naturalny. Nie chcę grać C4 od razu, bo on zagra B4, potem zagra A5 i nic tu nie zrobię, więc gram goniec D2, szykując ruch C4. Dodatkowo zerkam na pole A5, czyli w różnych układach, jak on na przykład zagra tak, to ja już mogę myśleć o ruchu goniec A5 i na przykład tego typu pozycja, kiedy ten mój goniec tutaj naciska na tego pionka, może być nieprzyjemna. Nie jest tak na 100%, ale ja myślałem, że tutaj realnie można już myśleć o jakimś nacisku. Po goniec D2 on odpowiedział wieża E8. Znowu wydawało mi się to takie kontrowersyjne. Ja zagrałem C4, bardzo mi się to podobało. Nie chciałem goniec C3 z uwagi na A5 i B4. Tu w ogóle spodziewałem się, że on sam może zagrać A5. Wydawało mi się, że to jest niegłupie posunięcie, żeby właśnie zdobyć trochę przestrzeni, czy A4, czy B4 tutaj kombinować. Wieża E8, ja C4. No i tu oczekiwałem, że on zagra goniec F6 i wydawało mi się, że okej, ja mogę tutaj odpowiedzieć nawet takim ciekawym wieża C1. Jeżeli bicie, bicie, to on nie może tutaj bić, bo potem mam wieża B1. A jeżeli bije od razu wieża C2, goniec F6, to się zastanawiałem, czy tutaj nie mam jakiegoś fajnego nacisku po linii C. Być może nic się nie dzieje, po wieża A6 może wszystko się broni, ale ta jego pozycja jest taka dość trzęsąca się.
I nie jestem na 100% przekonany, że po jakimś hetman F4 na przykład nie ma tu jakichś tarapatów. Jak goniec odchodzi, to goniec C3, gdzieś zaczynam zerkać na G7, bardzo aktywne figury mam i jest to ciekawe. Natomiast tego się spodziewałem, jak zagrał BC, BC, goniec F8, to ja mówię, no panie, no przecież to pozycja jest na pograniczu przegranej. Ja mam tutaj absolutnie wszystko, czego mogę chcieć w takiej pozycji. Ja goniec C3, on skoczek E7. Widzimy, że on chodzi w miejscu bez większego ładu i składu. Ja hetman F4, żeby tutaj nie było związań. On hetman D7 i ja skoczek D4. Znowu naturalny ruch, celuję w kierunku pola F5, chcę tam postawić skoczka, skoczek przy królu w takim układzie z gońcem na C3, no to jest obietnica naprawdę wielkich atrakcji dla białych, a dla czarnych niekoniecznie. W tym momencie on myślał 20 minut, no bo to już wygląda niezbyt ciekawie. Zagrał C5. Ja zagrałem skoczek E7. Bardzo ciekawe uważam było skoczek F5. I teraz spodziewałem się czegoś takiego, przepraszam, że jak bicie, bicie, no powiedzmy, że on od tego zaczyna. Powiedzmy, że od tego, tak, tak, tak. To ta pozycja z jednej strony wydaje się być jałowa, ale nie do końca, bo jeżeli on zbije, zbije, to w ogóle moim zdaniem kluczowy wariant jest, bo jeżeli gra F6, które on sugerował po partii, to ja gram wieża E6. Prędzej czy później, a mogę też tymi pionkami iść i no wydaje mi się, że to jest bardzo obiecująca pozycja. Ja zrezygnowałem z tego z uwagi na wariant, że gram tu F6. On musi zagrać moim zdaniem posunięcie hetman E2 z groźbą mata. Ja powiedzmy H4 i on G6. I teraz właśnie no, mogę G4 zagrać powiedzmy, on G6. I gdybym zdążył G5 i jakoś tutaj aktywizować hetmana, to on gra bez gońca, tylko że ma hetman, no znaczy tutaj w ogóle, przepraszam, tu jeszcze hetman D1, hetman D5 grozi. No więc w ogóle jest krucho z tym pionkiem. Przez to się na to nie zdecydowałem, bo niestety być może tej końcówki nie wygrywam. Dlatego po prostu zbiłem. Mam jeszcze skoczek F3, ale wtedy jest niestety bicie, bicie F5 i tutaj się gońce aktywizują. Tutaj czarne stoją ok. Natomiast po biciu nastąpiło bicie tak i tak. No i to jest pozycja dla białych, pozycja marzenie, bo czarne mają parę gońców, ale parę słabych gońców, gońców, które tutaj niespecjalnie tworzą jakiekolwiek zagrożenie. I to jest pozycja na pograniczu przegranej dla czarnych. Tak naprawdę, bo bardzo trudno tu jest robić ruchy. Ja mam bardzo dużo narzędzi, żeby być dla niego groźnym.
I niewykluczone, że tutaj trzeba było zrobić jakiś spokojny ruch, na przykład nawet ruch F3. Jeżeli tak, to mam pewnie hetman G5, grozi mat. Jak gra tak, no bo nie może nic innego. Znaczy grozi mat, grozi bicie na G7. Jak tak, no to hetman F6, koniec partii. Albo skoczek tak, też za dobrze nie jest. A jak gra tak, no to bije tego pionka. Odbiłem pionka i jest nacisk absolutnie za darmo. Absolutnie za darmo. To jest wygrana pozycja po prostu. Więc po ruchu F3, powiedzmy, że on zagra F6. Ja sobie nawet mogę zagrać skoczek E3, obronić tego pionka, zagrać H4, zagrać H5, zagrać wieża D1, wieża D2, mogę G4, G5. To nie jest tak, że wygrywam już, ale wygram, bo on tutaj stoi źle, pasywnie, nie ma żadnej kontry i tak należało zagrać. Tymczasem ja, jak nieopierzony junior, gram wieża E3. Widzę aktywne figury, widzę słabego króla, no to co taka juniorska głowa chce zrobić? No po prostu dać mata. Po wieża E3 przeciwnik myślał 15 minut, zostawił sobie już tylko 14, zagrał F6. I ja teraz w swej naiwności zagrałem wieża na G3. Mogłem oczywiście zagrać jakieś inne posunięcie, no na przykład tutaj, właśnie też jest bardzo ciekawe, bo ja wieża E3 zagrałem stosunkowo szybko, 22 sekundy, to tak dość ten, bo sobie to wcześniej policzyłem, natomiast mogłem zagrać tak, też był taki ruch, no on wieża D8 i tak, tylko mi się wydawało, że to jest posunięcie, to jest układ, w którym bardziej odczuwam problemy z pierwszą linią, ale z drugiej strony jeżeli tak nie jest, no to wprowadziłem wieżę, która nie grała, a ta wieża jednak coś tam robi. I niewykluczone, że to też jest po prostu bliskie końca. Że to też jest bliskie końca, bo jeżeli tak, no to właśnie tak i tutaj jest naprawdę bardzo fajnie, bardzo ciekawie, bardzo blisko ostatecznego rozstrzygnięcia tej partii. Zwłaszcza, że tutaj jest mnóstwo idei taktycznych, które się będą pojawiały, na przykład tak, tak, to jest tak, tak i goniec F6. I na to jest tak. I na to jest tak. Chociaż akurat to może nie być wygrane. To może nie być wygrane. No bo tutaj jednak dużo figur na to jest zasłonięcie się. Więc to wszystko trzeba gdzieś tam sobie dobrze przeliczyć, ale takie motywy tutaj są. Tymczasem ja wieża G3, wieża E3, F6 i wieża G3 od ręki. Można było B3, chociaż z tym pionkiem pozycja się troszeczkę zmienia, bo on ma punkt ataku. Ja nie chciałem tego ruchu robić. Wieża G3, on tak. Bardzo dobry ruch, którego ja nie doceniłem. On tak, ja tak. I teraz znowu zagrałem ruch od ręki, bo myślałem, że on po prostu wygrywa. A nadal można było tutaj zrobić przeciwnikowi ogromne problemy, po prostu bijąc na F6. Po prostu bijąc. I nie można tak, bo jest tak, bardzo piękny mat, prawda?
Nie można tak, no bo oczywiście to samo, mat na dwa sposoby. Więc bicie jest po prostu poza tematem. On musi wrócić. Ja wracam na C3 i gramy dalej. Ale no halo, no to jest przecież pozycja bardzo trudna. No on pewnie musi tu poszukać wymiany hetmanów ruchem hetman E4. Ja pewnie nie chcę wymieniać tych hetmanów. Może on bije pionka, ja gram H4, chcę H5. Nie zdziwiłbym się, gdyby mocniejszy komputer powiedział, że to jest wygrana pozycja. To by mnie naprawdę nie zaskoczyło. Oczywiście on tutaj też ma jakieś takie wzmacniające ruchy. To nie jest wszystko takie proste, jak było, ale nacisk jest. Ale jest tutaj wielka perspektywa przed białymi. Tymczasem ja zagrałem wieża E1 jak ostatni ogór. Przeciwnik po prostu zbił pionka i ja teraz myślałem, teraz 36 minut i zrozumiałem, że jestem po prostu osłem. Dlatego, że nie mam tutaj żadnych narzędzi do zrobienia mata, ani żadnych trików. Po pierwsze dlatego, że grożą mi maty. To jest bardzo istotny element. Z pionkiem na H4 ta pozycja byłaby być może dla białych może wygrana, chociaż to duże słowo. Bo ja chciałbym zagrać na przykład tak. Goniec się nie może ruszyć, ale wtedy jest D5. Ale wtedy jest D5. Tu w ogóle jest kapitalny wariant, który jest kompletnie niepotrzebny, ale pokażę wam. F3. On może nie reagować, ale w ogóle może nawet zagrać tak i na to może zbić. Piękny wariant. Tak, tak, tak i tak. I wygrywa. A jeżeli tutaj bicie, to po prostu bicie tak, na to po prostu bicie tak i na to po prostu tak. I czarne wygrywają po prostu. Więc to w ogóle nie działa. Na hetman F6, które ja oczywiście planowałem z wielką groźbą hetman F8, to po pierwsze nawet wieża A7 może się bronić, nie jest to wykluczone, no ale jest proste goniec G6 i czarne wygrywają. Przesłona, motywy matowe, koniec partii. Także tutaj myślałem 40 minut i ostatecznie zagrałem bicie, bicie, tak, tak, tak. No i z uwagi na powtórzenie ruchów tutaj zgodziliśmy się na remis, a ja mogę tylko sobie pluć w brodę. Także moi drodzy, no jestem mega rozczarowany tą ostatnią partią, bo dostałem pozycję w swoim stylu i koncertowo ją zepsułem, stawiając pieczątkę nad tym rozczarowującym turniejem, kropkę nad i można powiedzieć postawiłem. Lekkie straty rankingowe, spory niedosyt, bo czułem się dobrze, można było tutaj naprawdę pokusić się o walkę o pierwsze miejsce. Myślę, że nawet to była powinność, ale no jeżeli tyle dziwnych decyzji podjąłem, Tyle przeoczyłem wariantów, to po prostu nie mogło być inaczej. Nie da się grać w szachy, kiedy się tyle podstawia. Mankamenty są wyraźne jak na dłoni, trzeba to poprawić, bo już w sierpniu dwa wyzwania, jedno, o którym wiecie, czyli Polanica Zdrój. Jeżeli tam będę liczył tak jak tutaj, to właściwie nie mam po co jechać. A będzie też jeszcze druga atrakcja, która jest nieogłoszona, to będzie mecz, krótki, bo krótki, ale mecz chyba nawet o stawkę, na pewno nawet o stawkę. Jak tylko coś będę o tym wiedział, to Wam napiszę. Mam nadzieję, że do tego czasu troszeczkę się tutaj załatam, jeśli chodzi o liczenie wariantów, no bo to woła o pomstę do nieba. Wielkie dzięki, że byliście ze mną, wielkie dzięki dla wszystkich, którzy oglądali, komentowali, dawali łapki. No i oczywiście zachęcam do tego, że jeżeli te materiały Wam się podobają, to można zostać moim patronem. Link w opisie materiału wideo. Trzymajcie się ciepło, super wakacji Wam życzę. No i do zobaczenia w sierpniu, bo w lipcu jadę na wakacje, więc prawdopodobnie za wiele materiałów się nie pojawi, chociaż w social mediach na pewno jakieś informacje na temat różnych ciekawych wydarzeń szachowych będę wrzucał. Do kolejnego razu, trzymajcie się, cześć!